Miejscowi kibice wiedzą, ostatnie dwa es em esy, które wejdą do systemu jako ostatnie, a więc te, które tuż przed puszczeniem taśmy w ruch.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie sympatyków Speedwaya. Zapraszam na retransmisję hitowego spotkania w rozgrywkach pierwszej ligi w rundzie finałowej tychże rozgrywek na Wrzesińskiej. W Gnieźnie zmierzyły się bowiem Start Gniezno i Lotos Wybrzeże Gdańsk.
Witam serdecznie, z tej strony Paweł Bosacki.
Grzegorz Buczkowski.
Hitowe spotkanie pierwszej ligi, jeden z najważniejszych meczów w historii Towarzystwa Żużlowego Start, komplet publiczności, fantastyczna pogoda, to jest to, czego na pewno oczekiwaliśmy. Obie drużyny przystępują do spotkania w najsilniejszych zestawieniach ze swoimi armatami, tak możemy śmiało powiedzieć, na pozycjach siedem oraz piętnaście. W drużynie gdańskiej oczywiście mam na myśli Darcy'ego Warda oraz w drużynie Startu tajskiego Woffindena. Miejmy nadzieję, że pojedynki tych dwóch panów dostarczą nam ogromnych emocji.
No skoro mówisz o składach, warto myślę przedstawić pozostałych uczestników tego spotkania. E, Drużyna gości z numerem pierwszym Mikael Max, numer dwa Renat Gafurow, z trójką Dawid Stachyra, numer cztery to Kamil Brzozowski. Tutaj znaki zapytania pojawiały się, czy trener Stanisław Chomski skorzysta z usług wychowanka Stali Gorzów, czy też kolejnego z Gorzowian, wychowanka tamtejszej Stali Pawła Chliba. Jednak stawia na Kamila Brzozowskiego. Numer pięć kapitan gości Magnus Zetterstroem, no, najbardziej doświadczony z całej stawki, niegdyś reprezentant również gnieźnieńskiego Startu, przesympatyczny Szwed, czterdziestojednolatek, chociaż myślę, patrząc na jego występy zarówno w lidze, jak i w Lidze Polskiej, jak i w pozostałych ligach, a także w cyklu Grand Prix, gdzie jest, jest pierwszym rezerwowym, myślę, w wieku wypominać mu nie można. Z numerem szóstym pierwszy z juniorów drużyny Lotosu Wybrzeża Gdańsk Damian Sperz, no i z siódemką wspomniany już wcześniej, no absolutny lider nie tylko Lotosu Wybrzeża Gdańsk, ale lider statystyk pierwszej ligi Darcy Ward, Australijczyk Darcy Ward z numerem siódmym w ekipie gości.
Przed spotkaniem na pewno zadawaliśmy sobie także pytanie, czy wystąpi w nim Thomas Jonasson, jeden również z najlepszych zawodników pierwszej ligi, piąta średnia. Niestety Jonassona zabrakło w Gnieźnie, ale wydaje się, że postawa Darcy'ego Warda jest tutaj bardzo, bardzo pewnym punktem zespołu Stanisława Chomskiego i tutaj on jest taką, jak wspomnieliśmy wcześniej, rakietą. A drużyna Startu przystąpiła do niedzielnego spotkania w składzie z numerem dziewiątym Krzysztof Jabłoński, dziesięć to now-, nowy nabytek Jesper Brun-Monberg, jedenaście Scott Nicholls, dwanaście młodszy z braci Jabłońskich Mirosław, trzynaście Michał Szczepaniak, czternaście Kacper Gomólski oraz rezerwowym wspomniany już wcześniej Tai Woffinden.
Jak Państwo widzicie, na Wrzesińskiej komplet publiczności, właściwie nadkomplet, wspaniała pogoda, o tym mówił Paweł przed momentem, no i kibice dopisali. Dopingu zawodnicy przed tym spotkaniem mogli być pewni naprawdę przez duże D, bo to, co oglądaliśmy na Wrzesińskiej w ten dzień, naprawdę robiło bardzo, bardzo duże wrażenie. Spora grupa kibiców również z Gdańska, także to spotkanie przed jego rozpoczęciem na pewno budziło bardzo, bardzo duże emocje.
Tegoroczne starcia w ogóle Wybrzeża Gdańsk ze Startem Gniezno budzą ogromne emocje. Już w pierwszej kolejce udaliśmy się do Gdańska, gdzie udało nam się bardzo wysoko zwyciężyć, bowiem pięćdziesiąt dwa do trzydziestu siedmiu Gdańszczanie tłumaczyli tą porażkę absencją Darcy'ego Warda. Kolejne spotkanie już na zakończenie rundy zasadniczej, praktycznie w anormalnych warunkach. Jechaliśmy na neutralnym torze, kolejne zwycięstwo Startu, jednak W pierwszym spotkaniu z zespołem gdańskim fazy play-off wnieśliśmy, ponieśliśmy porażkę dziesięciopunktową. Jednak przebieg tego spotkania w Gdańsku na pewno nie zwiastował, że ten punkt bonusowy, który może okazać się niezwykle istotny w walce o Ekstraligę, będzie tak ciężko zdobyć, bowiem dziesięć punktów z Wybrzeżem Gdańsk jest to dużo.
Zgadza się. Ta potyczka, którą za chwilę będziemy oglądać, rozpoczyna się prezentacja w tym spotkaniu, to mecz numer cztery w tym sezonie tych dwóch drużyn. Tak jak wspomniał Paweł, dwa zwycięstwa na koncie Startu Gniezno. Póki co jedno w dorobku podopiecznych trenera Stanisława Chomskiego, chociaż tutaj trzeba o tym powiedzieć. No, dwa razy w Lotosie Wybrzeża Gdańsk, Wybrzeże Gdańsk zabrakło Darcy'ego Warda. Przy tym jednym meczu, w którym tylko młody Australijczyk się pojawił, aktualny indywidualny mistrz świata juniorów, no to już zdecydowanie większa siła Lotosu Wybrzeża Gdańsk. No i zwycięstwo na własnym torze. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. W tym momencie oglądacie Państwo prezentację, tak jak mówiliśmy przed momentem, przy pełnych trybunach. No, serce zawodników obu drużyn na pewno w tym momencie bije dużo, dużo mocniej, bo przecież no, nie, nie często ogląda się, tym bardziej w rozgrywkach pierwszej ligi, tak wypełnione trybuny, choć Gniezno może poszczycić się tym, że jeżeli chodzi o frekwencję na własnym stadionie, no to bez wątpienia rządzi i dzieli w rozgrywkach pierwszej ligi. To właśnie pierwsza stolica Polski dominuje, jeżeli chodzi o zainteresowanie Speedwayem. Teraz oglądacie Państwo efektowną czerwono-czarną flagę przygotowaną przez kibiców i sponsorów, którzy dostarczyli te czerwono-czarne kartoniki. No naprawdę na Wrzesińskiej w ten dzień wszystko wyglądało bardzo, bardzo imponująco.
Można powiedzieć, że na trybunach już Ekstraliga, a więc fantastycznie, fantastycznie wyglądająca ta flaga, o której wspomniałeś, ułożona z kartoników. Tych kartoników było przygotowanych bardzo dużo. Widzimy, że cała druga prosta, niemal czerwono-czarna. To, to, to jest to, czego na pewno chcieliśmy od początku sezonu. Fantastyczna atmosfera na trybunach, wsparcie, doping od samego początku i niewątpliwie to jest kolejny atut zespołu Startu, bowiem wiadomo, że w meczach u siebie to doping niesie, niesie zawodników. Sami zawodnicy wspominają o tym, że czują to wsparcie. Stając pod taśmą, widząc czerwono-czarne szaliki, startuje im się lepiej, a więc tego możemy się spodziewać, że emocji już za chwilkę na pewno nie zabraknie. Fantastyczne zawody się zapowiadają, również, tak jak wspomniałeś, dosyć spora grupa kibiców z Gdańska. Możemy się spodziewać na pewno również walki nie tylko na torze, ale także na trybunach.
I tego będziemy z pewnością świadkami, drodzy Państwo. Warto powiedzieć, no i trzeba powiedzieć o stawce tego meczu. Tak naprawdę kto w tym meczu zwycięży, no będzie już jedną nogą w, w upragnionej przez oba kluby, oba miasta i kibiców obu drużyn Speedway Ekstralidze. Dwa punkty przewagi w małej tabeli drużyny gospodarzy tego spotkania, drużyny Startu Gniezno. Jednak to dużo i mało, bo w przypadku zwycięstwa gości z Gdańska, no to tak naprawdę oni, dokładając do tego punkt bonusowy, wyprzedzą Gnieźnian, no i będą już dużo, dużo bliżej awansu obok w towarzystwie Polonii Bydgoszcz do Speedway Ekstraligi.
Sytuacja w tabeli na pewno jest bardzo interesująca, bowiem Start Gniezno z dorobkiem dziesięciu punktów, tak jak wspomniałeś, na drugiej pozycji Lotos Wybrzeże Gdańsk osiem oczek, jednak musimy wspomnieć o tym, że Lotos Wybrzeże Gdańsk ma jeszcze zaległe spotkanie z Polonią Bydgoszcz, tak więc tam również na pewno nie są na straconej pozycji. Polonia Bydgoszcz już pewna awansu, więc Z mniejszym, z mniejszym ciśnieniem na pewno bydgoszczanie przystąpią do tych spotkań, jednak o jakimkolwiek odpuszczaniu na pewno nie ma mowy, jedziemy o najwyższą stawkę w pierwszej lidze i na pewno stawka dzisiejszego spotkania jest porażająca. Dlatego wydaje mi się, że wie-, wielu kibiców zastanawiało się przed tym spotkaniem, czy wystąpi Oskar Pfeiffer, czy też Jesper Monberg. Sztab szkoleniowy zdecydował się postawić na Duńczyka i wydaje się, że to jest lepsza decyzja, bowiem dla tego młodego chłopaka takie spotkanie mogłoby być zbyt dużym obciążeniem.
No rzeczywiście, kierownictwo Startu Gniezno postawiło na doświadczenie Jespera niegdyś Jensena, teraz Jespera Monberga i to doświadczenie wydaje się przemawiać właśnie na korzyść Duńczyka. No i to on dzisiaj z dziesiątką na czerwono-czarnym plastronie występować będzie i bronić będzie barw Startu Gniezno. On właśnie przed Państwem na, na Państwa ekranach ten zielony kevlar, jedyny inny kevlar, wszyscy pozostali już mają te same identyczne czerwono-czarne, jednak no Jesper Monberg pojawił się w ostatniej chwili rzutem na taśmę, no i stąd ten jego inny strój. Oglądacie Państwo teraz drużynę gości. Raz jeszcze przedstawmy ją z numerem pierwszym Mikael Max, numer dwa Renat Gafurow, z numerem trzecim Dawid Stachyra, czwórka to Kamil Brzozowski, z numerem piątym Magnus Zetterstroem, numer sześć Damian Sperz i numer siedem Darcy Ward. Tak prezentuje się skład drużyny gości, którą to drużynę gości do prezentacji wyprowadził jej kierownik Mirosław Berliński.
Kilka chwil wcześniej mieliśmy okazję zobaczyć tradycyjny już obrazek, obrazek na torach żużlowych, kopanie pól startowych. Widać ogromną mobilizację w zespole Startu. Tak jak wspomniałeś, jeszcze raz może przypomnijmy skład drużyny gnieźnieńskiej. Do prezentacji zespół poprowadził pan Rafael Wojciechowski, a drużyna Startu wystąpiła w następującym zestawieniu z dziewiątką Krzysztof Jabłoński, dziesięć Jesper Monberg, jedenaście Scott Nicholls, dwanaście Mirosław Jabłoński, trzynaście Michał Szczepaniak, czternaście Kacper Gomólski oraz rezerwowym Tai Woffinden.
Teraz widzicie Państwo moment, kiedy cały stadion, wszyscy kibice, którzy zasiedli na Wrzesińskiej, powstają, zawodnicy zdejmują czapeczki. No nie inaczej mogło się stać na początek tego meczu. Nie mogło zabraknąć minuty ciszy, którą uczczono pamięć świętej pamięci Arka Malingera, siedemnastolatka, który no kilka tygodni wcześniej stracił na tym torze podczas, no, okazało się, swojego ostatniego treningu życie. To było pierwsze spotkanie ligowe po tej tragicznej chwili dla gnieźnieńskiego i myślę nie tylko gnieźnieńskiego żużla, dlatego no, konieczne było czczenie tej, tej osoby, jego pamięci minutą ciszy. Tak stało się na Wrzesińskiej, no i tak być musiało.
Tak być musiało, nie mogli, nie możemy zapominać o zawodnikach, którzy w przeszłości reprezentowali barwy Startu bądź też poświęcili życie dla tego klubu. Warto tutaj również wspomnieć na pewno o Tonym Kasperze, czy też o wielu innych zawodnikach, których niestety już pożegnaliśmy. Na obra-, na, na naszych ekranach widzimy cały czas trwającą prezentację, emocje coraz bliżej, tak więc myślę, że możemy powoli przechodzić do tabeli biegowej.
Za chwilę pierwszy wyścig, drodzy Państwo, zanim zakończy się prezentacja, warto przedstawić również sędziego, którego teraz możecie w centralnej części swoich monitorów, ekranów oglądać. Dawno w Gnieźnie nieoglądany sędzia klasy międzynarodowej, no taki eksportowy arbiter, jeżeli chodzi o Polski Związek Motorowy, pan Wojciech Grodzki z Opola. On odwiedził Gniezno, aby obserwować to spotkanie, no i sędziować mecz pomiędzy Gnieznem a Gdańskiem. Tyle z prezentacji, drodzy Państwo, za chwilę pierwszy wyścig.
Proszę Państwa, nie sposób wykorzystać tego, że nawet schodów dzisiaj na Wrzesińskiej nie
Na torze pojawiają się już uczestnicy pierwszej gonitwy. Przed Państwem w kasku żółtym Mikael Max, jego partner w tym wyścigu reprezentujący Lotos Wybrzeże Gdańsk to Renat Gafurow, szwedzko-rosyjska para drużyny gości. Max żółty, Gafurow biały, natomiast po stronie gospodarzy w kasku czerwonym Krzysztof Jabłoński, w niebieskim Jesper Monberg. Za chwilę taśma pójdzie w górę i wystartują zawodnicy do pierwszego biegu. Tak się dzieje, wystartowali. No i zdecydowanie najlepiej w tej pierwszym łuku Mikael Max. On prowadzi, za nim Gnieźnianie w niebieskim Monberg. Trzeci jest w kasku czerwonym Jabłoński, on teraz mija Momberga. No i w tym momencie na trzy do trzech układa się wyścig czwarty. Póki co nie liczy się w stawce Renat Gafurow.
Bardzo pewna jazda Mikaela Maxa. Przypominają się, przypomina się także spotkanie z końcówki lipca, kiedy Cyber Mike fantastycznie startował na torze w Gnieźnie, powiększa swoją przewagę. Wydaje się, że ten wyścig już raczej większych zmian nie przyniesie. Max bardzo pewna jazda na gnieźnieńskim owalu. A widzimy również defekt Renata Gafurowa, tak więc prawdopodobnie pierwszy wyścig zakończy się podziałem punktów. To tylko zwiększy na pewno emocje w dalszej części zawodów, bo wiemy, że tak jak wspominaliśmy, stawka ogromna, dziesięć punktów do odrobienia zespołu Startu, aby zdobyć punkt bonusowy i aby znacznie przybliżyć się do tego celu, który został wyznaczony. Widzimy, zawodnicy rozpoczynają ostatnie okrążenia. Mikael Max na zdecydowanym prowadzeniu, druga pozycja to Krzysiek Jabłoński, trzeci jest Jesper Monberg. Zawodnicy bardzo pewnie pokonujący łuki na Wrzesińskiej, więc
I w tym momencie wjeżdżają na linię mety. Pierwszy Max, drugi Jabłoński, trzeci jest Monberg. Biegu nie kończy Renat Gafurow, który teraz, widzicie Państwo, odprowadza swój zdefektowany motocykl do parku maszyn. trzy do trzech, remisowo po pierwszej gonitwie. No i zwycięstwo dla Gdańszczanina. Przypomnę, Mikael Max trzy punkty, drugi Jabłoński dwa punkty, trzeci Monberg z jednym punktem. Biegu nie kończy Renat Gafurow. Po pierwszym biegu w Gnieźnie remis trzy do trzech.
przed nami druga odsłona niedzielnego spotkania. Pierwsze starcie, można powiedzieć, Darcy'ego Warda z Tajem Woffindenem, które zapowiada się pasjonująco. Jednak poza tymi dwoma zawodnikami wystąpią w nim także w czerwonym kasku Kacper Gomólski, w żółtym Damian Sperz, w niebieskim Woffinden oraz w białym Darcy Ward. Tak jak wspomniałem, starcie dwóch chyba największych rakiet w obu zespołach. Już zawodnicy stoją nieruchomo pod taśmą, za chwilkę wystartuje wyścig.
Wyścig drugi to oczywiście wyścig młodzieżowy, no i znakomity start Taia Woffindena, on jest pierwszy w pierwszym łuku, za jego plecami, no tutaj walka drugą pozycję, jednak póki co lepszy Darcy Ward, Australijczyk z Gdańska na drugim miejscu, trzeci jest Kacper Gomólski, czwarty Damian Sperz. W tym momencie wyścig układa się na cztery do dwóch, pięknie na, na prowadzeniu na swojej jawie Tai Woffinden, on rozpoczyna kolejne okrążenie, za jego plecami Darcy Ward i myślę, Darcy Ward nie powiedział jeszcze ostatniego słowa w tym wyścigu, chociaż ta przewaga, jak Państwo widzicie, już bardzo, bardzo spora dla Taia Woffindena. Trzeci nadal Kacper Gomólski, no i czwarty bardzo coś nie radzi sobie na tym łuku kolejnym na gnieźnieńskim torze Damian Sperz. Stawka nie zmienia się, prowadzi Woffinden, drugi jest Ward, trzeci Gomólski, czwarty Sperz.
Wydaje się, że Darcy Ward zbliża się na łukach do Taia Woffindena, jednak na prostych tajski zdecydowanie lepiej spasowany z nawierzchni gnieźnieńskiego owalu.
Odjeżdża Australijczykowi i wydaje się, że w tym biegu również już większej ilości emocji nie zaznamy. Pierwszy Woffinden, drugi Ward, trzeci Kacper Gomólski, daleko, daleko z tyłu Damian Sperz zanosi się na pierwsze zwycięstwo biegowe drużyny Startu i tak się właśnie dzieje. Trzy punkty dla Taia Woffindena, dwa punkty Darcy Ward, jeden Kacper Gomólski i bez punktu wyścig kończy Damian Sperz. cztery do dwóch zwycięstwo Startu. Miejmy nadzieję, że to marsz po zwycięstwo siedem do pięciu po dwóch wyścigach.
siedem do pięciu prowadzą gospodarze, no i wielka euforia gnieźnieńskich kibiców, bo po raz kolejny przed własną publicznością zwycięża od pewnego czasu idol numer jeden gnieźnieńskiej publiczności Tai Woffinden. Przed nami wyścig numer trzy. Tutaj barw Startu Gniezno bronić będą w kasku czerwonym Scott Nicholls, w kasku niebieskim Mirosław Jabłoński. Scott Nicholls pole pierwsze, kask czerwony. Na polu trzecim Mirek Jabłoński, pole drugie zajmuje w kasku żółtym Dawid Stachyra, a na czwartym torze w kasku białym Kamil Brzozowski. Stachyra i Brzozowski kontra Nicholls i Jabłoński. Teraz ostatnie korekty jeszcze przy ustawieniu się pod taśmą, ale zawodnicy stanęli już nieruchomo. Kierownik startu odszedł od taśmy, taśma poszła w górę, no i wystartowali. Wydaje się, że najlepiej gnieźnianie to dojście do pierwszego łuku w znacznie lepsze wykonaniu czerwono-czarnych. Pierwszy Nicholls, za jego plecami Mirek Jabłoński, trzeci jest Dawid Stachyra i czwarty Kamil Brzozowski. Podwójne prowadzenie w tym momencie pary gnieźnieńskiej, choć Dawid Stachyra, wydaje się, zawodnik w kasku żółtym nie powiedział ostatniego słowa, no i właśnie w tym momencie na prostej startowej wyprzedza Mirosława Jabłońskiego. Tracimy jedno oczko w tym wyścigu, nadal prowadzi Nicholls, za jego plecami Stachyra, trzeci Jabłoński, czwarty w tym biegu Kamil Brzozowski.
Myślę, że bardzo szkoda tego, że nasi zawodnicy nie pojechali parą, bowiem Scott Nicholls ewidentnie uciekł do przodu, nie poczekał za Mirkiem, który no, ma drobne chyba problemy sprzętowe, bowiem znaczna strata już do Dawida Stachyry. Dawid Stachyra rusza w pościg za Scottem Nicholsem, jednak wydaje się, że Nicholls bardzo dobrze spasowany z torem. Świetna jazda Scottiego, to jest ten Scotty, którego chcemy oglądać zawsze na Wrzesińskiej, ale bardzo niebezpiecznie zbliżył się także do Mirka Jabłońskiego Kamil Brzozowski, jednak błąd na pierwszym łuku spowodował, iż strata Brzózki się ponownie zwiększyła. Scott Nicholls na prowadzeniu, drugi jest Dawid Stachyra, jeden punkt przywozi Mirek Jabłoński, no i przewaga Startu rośnie, po trzech wyścigach już jest jedenaście do siedmiu.
cztery do dwóch zwyciężają gospodarze. Pierwszy na mecie Scott Nicholls, dla niego trzy punkty, jeden punkt dla Mirka Jabłońskiego, dwa dla Lotosu Wybrzeża Gdańsk zdobywa Dawid Stachyra. Bez punktu w tym biegu Kamil Brzozowski. No i wszystko udaje się według planu. dwa do czterech w tym biegu, cztery punkty dla gospodarzy, jedenaście na koncie Startu, siedem na koncie gości z Gdańska po trzech zakończonych biegach.
Czwarty wyścig dnia przed nami, bieg kończący pierwszą serię startów, w którym ujrzymy Magnusa Zetterströma z Damianem Sperzem ze strony gości, natomiast barw Startu bronić będą Michał Szczepaniak oraz Kacper Gomólski.
Wydaje się, że starcie tutaj juniorów będzie miało bardzo istotne znaczenie. Kacper Gomólski z Damianem Sperzem, bardzo ważna, bardzo ważne punkty. Zawodnicy stoją już nieruchomo, taśma poszła w górę. Bardzo dobry start Kacpra Gomólskiego, dojazd fantastyczny do łuku, jednak niestety upadek Damiana Sperza. Prawdopodobnie zabrakło miejsca dla młodego zawodnika z Gdańska. Kolizja z Michałem Szczepaniakiem. Gdańszczanie nie podnosi się z toru, musimy poczekać na decyzję sędziego.
Świeci się czerwone światło, decyzja sędziego, myślę, nie mogła być inna. Pierwszy łuk, także specjalne, myślę, przepisy zastosowane przez sędziego Wojciecha Grodzkiego. Często jest tak, że dla któregoś z zawodników miejsca zabraknie. Tak stało się również w przypadku Damiana Sperza. Widzimy, on próbował zakładać się na zawodnika w kasku czerwonym, którym jest Michał Szczepaniak. No i zabrakło tego miejsca. Teraz te no, niepokojące obrazki, lekarze koło Damiana Sperza. Jednak sędzia decyduje powtórzyć ten bieg w czteroosobowej pełnej obsadzie. Poczekajmy na powtórkę tej gonitwy.
Cieszyć może na pewno fantastyczny start Kacpra Gomólskiego, który założył Zora oraz Michała Szczepaniaka. No i wyglądało to bardzo dobrze ze strony Kacpra, który wspominał, że pracował przed tymi zawodami nad specjalnym elementem w swoim motocyklu wraz z mechanikiem Jasona Krampa. No i widać, że efekty tej pracy są.
Zgadza się, no Kacper zdecydowanie najlepszy w dojeździe do pierwszego łuku, choć myślę najważniejsze jest to, co teraz możemy oglądać. Damian Sperz na własnych nogach wraca do parku maszyn, wszystko wskazuje na to, że za chwilę gotowy będzie do powtórki, a przypomnę, decyzja sędziego, czteroosobowy skład w powtórce wyścigu czwartego przy prowadzeniu startu jedenaście do siedmiu. Powtórka czwartej gonitwy przed nami. Magnus Zetterstroem i Damian Sperz to para Lotosu Wybrzeża Gdańsk, Michał Szczepaniak i Kacper Gomólski to oczywiście para gnieźnieńskiego startu. jedenaście do siedmiu start prowadził po trzech zakończonych biegach, a przed nami no, po raz drugi start do czwartej gonitwy. Zetterstroem pole pierwsze, Szczepaniak na polu drugim, Sperz tor trzeci i na torze czwartym w kasku niebieskim Kacper Gomólski.
Miejmy nadzieję, że Kacper powtórzy swój start z pierwszego podejścia do tego wyścigu. Zawodnicy czekają na zwolnienie taśmy przez sędziego. Właśnie ona poszła w górę, no wydaje się, że to ponownie dobry start Kacpra, jednak równie dobrze Damian Sperz, który nieco przeszkodził Kacprowi w pierwszej fazie dojazdu do pierwszego łuku, a na prowadzeniu Magnus Zetterstroem, za jego plecami dwójka Gnieźnian, Michał Szczepaniak, Kacper Gomólski i daleko z tyłu ponownie notujący upadek Damian Sperz. Miejmy nadzieję, że pozbiera się młody zawodnik z Gdańska i nie będzie przerwania wyścigu. Tak się właśnie dzieje.
Pechowy ten wyścig dla Damiana Sperza, po raz drugi spotkał się z nawierzchnią gnieźnieńskiego toru, jednak zachowanie fair play opuszcza on tor, sędzia zdążył nie przerwać tego wyścigu. Na prowadzeniu nadal Magnus Zetterstroem, on zdecydowanie najlepszy, najszybszy w tym wyścigu, za jego plecami Michał Szczepaniak, on zajmuje miejsce drugie, trzeci w kasku niebieskim jest Kacper Gomólski. No i jeśli ten wyścig zakończy się remisem trzy do trzech, no to ta czteropunktowa przewaga gospodarzy zostanie w tym meczu zachowana. Magnus Zetterstroem ogląda się, ale naprawdę już kilkunasto, właściwie kilkudziesięciometrowa przewaga rosnąca z każdym momentem. Nic nie powinno już Szwedowi w tym wyścigu zagrozić. Wchodzi w ostatni łuk, tutaj wokół Doping jego kibiców obok sektora kibiców. No i Magnus Zetterstroem kończy wyścig numer cztery, zdobywa trzy punkty. Drugi na mecie z dwoma punktami jest Michał Szczepaniak, trzeci Kacper Gomólski, on przywozi jeden punkt dla gospodarzy. No i w tej czwartej gonitwie notujemy remis trzy do trzech, dziesięć do czternastu, prowadzenie Startu Gniezno po czterech zakończonych biegach. Tak brzmi wynik tego meczu.
trzy do trzech, tak kończy się czwarty wyścig dzisiejszy. Jabłoński, pole drugie, kask żółty Mikael Max.
Na to, że mamy już uczestników piątej gonitwy, są nimi Scott Nicholls i Mirosław Jabłoński, to para Startu Gniezno, natomiast po stronie gości Mikael Max, Renat Gafurow. Według porządku pól startowych Mirek Jabłoński, kask niebieski, pole pierwsze, Mikael Max, pole drugie, kask żółty, Scott Nicholls, tor trzeci, kask czerwony i na torze czwartym w kasku białym Renat Gafurow. Max i Gafurow kontra Jabłoński i Nicholls. Tak prezentuje się obsada piątego wyścigu. Jak Państwo widzicie, zawodnicy już gotowi do startu. Właśnie do tej piątej gonitwy wkręcone manetki gazu. No i za chwilę taśma pójdzie w górę, sędzia Wojciech Grodzki zwolni maszynę i wystartują. Tak dzieje się w tym momencie. No i wielki pech na samym początku Mikaela Maxa, który notuje defekt na samym starcie, no i nie kontynuuje jazdy. Prowadzi Scott Nicholls, który teraz dużą pracę zrobił dla Mirka Jabłońskiego, wypchnął na zewnętrzną Renata Gafurowa. No i to właśnie ku euforii gnieźnieńskich kibiców czerwono-czarni na podwójnym prowadzeniu. Pierwszy Nicholls, drugi Jabłoński, no ale Jabłoński jeszcze będzie miał chyba, wydaje się, przeprawę z Renatem Gafurowem, który no, po tym, co stało się na starcie, musi tutaj walczyć o każdy metr toru, aby przywieźć choć więcej niż jeden punkt dla Wybrzeża Gdańsk. Nie będzie to, mamy nadzieję, jako gnieźnieńscy kibice, łatwe zadanie. Mirek Jabłoński broni tej drugiej pozycji, choć nie jest szybki. Wydaje się, że Renat Gafurow jest szybszy na prowadzeniu. Scott Nicholls wydaje się być niezagrożony, już kilkudziesięciometrowa przewaga nad pozostałą dwójką, ale to, co najciekawsze, dzieje się za jego plecami.
Druga seria startów rozpoczyna się od fantastycznego wyjścia spod taśmy Gnieźnian, którzy wiozą teraz pięć punktów. Mirek Jabłoński broniący się cały czas przed atakami Rosjanina. Rosjanin próbujący to z zewnętrznej, to z wewnętrznej, jednak błędy na wyjściu z pierwszego łuku powodują, iż to Mirek prawdopodobnie dowiezie te dwa oczka. Tak się właśnie staje. Trzy punkty Scott Nicholls, dwa Mirek Jabłoński, jeden Renat Gafurow, podwójne zwycięstwo startu w biegu piątym. Przewaga rośnie do ośmiu punktów, zbliżamy się do tej magicznej bariery dziesięciu punktów, którą, którą przegraliśmy w Gdańsku i miejmy, miejmy nadzieję, że to spotkanie potoczy się po naszej myśli.
Nieco szczęśliwie po defekcie Mikaela Maxa, ale jednak wynik idzie w świat. pięć do jednego Start Gniezno zwycięża w piątym biegu. dziewiętnaście do jedenastu, ośmioma punktami prowadzi po tej piątej gonitwie z Lotosem Wybrzeże Gdańsk.
Podwójne zwycięstwo gospodarzy, brawo! Proszę Państwa, pięć jeden, trzy punkty Scott.
Przed nami wyścig szósty, w którym od krawężnika Dawid Stachyra, następnie Tai Woffinden w miejsce Kacpra Gomólskiego, Kamil Brzozowski w kasku białym i spod samej bandy Michał Szczepaniak, który w pierwszym biegu zaprezentował się bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że para Woffinden-Szczepaniak przywiezie kolejne zwycięstwo dla Startu i ta przewaga będzie rosnąć i będziemy się cieszyć z kolejnych zwycięstw czerwono-czarnych. Widzimy, że zawodnicy jeszcze odwlekają podjechanie pod taśmę startową. Kierownik startu przywołuje zawodników. Ci już ustawiają się nieruchomo i już za chwilkę start do wyścigu numer sześć.
Taśma poszła w górę. Bardzo dobry start Michała Szczepaniaka, który już jest na prowadzeniu. Zamyka Dawida Stachyrę na pierwszym łuku, Tai Woffinden na trzeciej pozycji. Na pewno nie przywykliśmy do tej pozycji tajskiego i możemy być pewni, iż Anglik nie odpuści walki z Dawidem Stachyrą. Stachyra jednak wybiera jak, jak dotychczas optymalne ścieżki, daleko, daleko z tyłu już Kamil Brzozowski. Cieszy na pewno forma Michała Szczepaniaka, który bardzo dobrze radzi sobie w dzisiejszym spotkaniu. Pewne prowadzenie Szczepana, na drugiej pozycji Dawid Stachyra. Na wyjściu z pierwszego łuku mały błąd Taia Woffindena, który spowodował zwiększenie się przewagi Stachyry. Dawid wytrzymuje drugą pozycję, Tajski na trzeciej, który dwoi się i troi, próbuje dojść Dawida Stachyrę, jednak jak na razie te ataki są, są bezowocne.
Wyścig układa się na cztery do dwóch dla gospodarzy, no i jeśli tak skończy się ta gonitwa, no to dziesięciopunktowe prowadzenie będą mieli na swoim koncie gospodarze z Gniezna. Prowadzi nadal Szczepaniak, on rozpoczyna ostatnie okrążenie, za jego plecami Dawid Stachyra, ciągle nękany przez Taia Woffindena, choć ta przewaga gdańszczanina nad Anglikiem w gnieźnieńskim plastronie nieco wzrosła, no i wydaje się już być niezagrożony na drugim miejscu. Szczepaniak kończy ostatni łuk, wpada na linię mety, zdobywa trzy punkty, drugi z dwoma punktami jest Dawid Stachyra, trzeci Tai Woffinden, czwarty w tym biegu bez punktu Kamil Brzozowski. Cztery do dwóch zwyciężają gnieźnianie, no i po sześciu zakończonych biegach dwadzieścia trzy do trzynastu, no i ta magiczna bariera dziesięciu punktów, które gnieźnianie mieli w tym meczu do nadrobienia, została w tym momencie osiągnięta. Za nami sześć zakończonych wyścigów, dziesięciopunktowe prowadzenie gospodarzy, dwadzieścia trzy po stronie startu, trzynaście po stronie gości z Gdańska. Siódmy bieg, tutaj jedna zmiana, Damiana Sperza w ramach rezerwy zwykłej zastępuje Darcy Ward. Darcy Ward w kasku białym na torze czwartym, a obok niego w kasku czerwonym na polu pierwszym Krzysztof Jabłoński, pole drugie kask żółty to Magnus Zetterstroem, pole trzecie kask niebieski Jesper Monberg, no i na czwartym wspomniany Darcy Ward. Zetterstroem i Ward kontra Jabłoński i Monberg. Wyścig siódmy wystartowali, no i gdańszczanie wydaje się najlepiej ze startu, chociaż teraz pierwszy łuk bardzo dobrze pokonał Krzysztof Jabłoński, on jest w tym momencie na prowadzeniu i jednak za nim Darcy Ward, który w drugi łuk wchodzi pod gnieźnianina. No, Krzysztof Jabłoński nieco szerzej, Darcy Ward wykorzystuje ten błąd kapitana czerwono-czarnych, już jest na pierwszej pozycji. Kontratak Krzysztofa Jabłońskiego, czy on przyniesie skuteczny efekt? Póki co nie. Darcy Ward prowadzi. Drugi Krzysztof Jabłoński teraz będzie atakowany przez Magnusa Zetterströma. Wchodzą w kolejny łuk, czwarty w tym biegu nie liczy się Jesper Monberg. Darcy Ward prowadzi, no i w tym samym miejscu Krzysztof Jabłoński popełnia praktycznie identyczny błąd, no i wyprzedza go kolejny z Gdańszczan, no i w tym momencie podwójne prowadzenie gości z Gdańska.
Bardzo pewna jazda Darcy'ego Warda, wykorzystał błąd Krzysztofa Jabłońskiego, wszedł mu pod łokieć, potem nieco w ślady Warda poszedł Magnus Zetterstroem, no i gdańszczanie na podwójnym prowadzeniu. Wydaje się, że motocykl Krzysztofa Jabłońskiego znacznie słabnie, bowiem również e, wygląda to nieco dziwnie, ale Jesper Monberg próbuje wyprzedzić Krzysztofa Jabłońskiego. Nie jedziemy niestety drużynowo w tym biegu. Darcy Ward bardzo pewnie pokazuje, iż jest to jeden z najlepszych zawodników obecnie, wydaje się, na świecie. I za, właśnie ten wyścig dobiegł końca. Trzy punkty dla Warda, dwa Magnus Zetterstroem, jeden dla Jespera Monberga i bez punktu niestety Krzysztof Jabłoński. pięć do jednego Stanisław Chomski wykorzystuje tutaj swoją rakietę. No i po siedmiu wyścigach prowadzenie startu Gniezno dwadzieścia cztery do osiemnastu.
Zmiana taktyczna Darcy Ward.
Po podwójnym zwycięstwie gości z Gdańska pięć do jednego w biegu siódmym stopniało prowadzenie gospodarzy do sześciu punktów, no ale sześć punktów to wystarczająca zaliczka, aby trener gości, pan Stanisław Chomski, mógł wykorzystać jeszcze kolejną zmianę, tym razem zmiana taktyczna. Renata Gafurowa, który miał w tym biegu pojawić się w kasku białym, zastępuje oglądany już na Państwa ekranach Magnus Zetterstroem. Zetterstroem i Mikael Max, tak wygląda para gości, natomiast po stronie startu Krzysztof Przepraszam, Michał Szczepaniak i Kacper Gomólski. Szczepaniak czerwony, Zetterstroem biały, Gomólski niebieski, Max w żółtym. Wyścig ósmy rozpoczęty, no i kto najlepiej w pierwszym łuku? Wydaje się, że Gnieźnianie, znakomicie Szczepaniak, on rozpycha się w tym pierwszym łuku, za jego plecami jest Kacper Gomólski, no i w tym momencie wydawało się, że Gnieźnianie prowadzą na pięć jeden, choć w drugi łuk to właśnie jeden z Gdańszczan, konkretnie Magnus Zetterstroem, a teraz jego śladem również Mikael Max i oni w, praktycznie w jednym momencie wyprzedzają Kacpra Gomólskiego. Piękny początek tego biegu dla Gnieźnian, jednak w tym momencie podział punktów trzy do trzech, tak układa się wyścig, daleko z przodu Michał Szczepaniak, a za jego plecami parą Zetterstroem i Max, to oczywiście dwójka zawodników z Gdańska, czwarty, no i w tym momencie żadnych punktów dla startu nie wiezie Kacper Gomólski.
Niestety błąd Kacpra na wejściu w drugi łuk zbyt szeroko wyniósł się, no i bardzo pewna, bardzo pewne ataki obydwu gdańszczan. Doświadczeni zawodnicy, zarówno Max, jak i Zetterstroem, kilkanaście lat na torach żużlowych wiedzieli, jak wykorzystać błąd, błąd młodego zawodnika. Michał Szczepaniak z ogromną przewagą, co na pewno cieszy, jednak za jego plecami para gdańszczan Max Zetterstroem, Kacper Gomólski niestety tracący dystans. Zawodnicy wchodzą już w ostatnie, ostatni łuk. Trzy punkty bardzo pewne Michała Szczepaniaka, dwa przywozi Mikael Max, jeden Magnus Zetterstroem i bez punktu Kacper Gomólski. Wyścig kończy się podziałem punktów.
trzy do trzech w wyścigu ósmym i dwadzieścia siedem do dwudziestu jeden. Sześciopunktowe prowadzenie podopiecznych Lecha Kędziory.
Michał odrabia tą lekcję na piątkę i przywozi trzy punkty dla gospodarzy.